A gdybyś miał wskaźnik, który nie tylko pokazuje kierunek trendu, ale także ujawnia siłę stojącą za tym ruchem? Dokładnie to oferuje ten wskaźnik. To unikalne połączenie logiki podążania za trendem i analizy wolumenu, które daje Ci wgląd nie tylko w to, gdzie zmierza rynek, ale także jak silny jest ten ruch. W tym filmie dokładnie wyjaśnię, jak działa ten wskaźnik, jak go skonfigurować, a przede wszystkim jak możesz go użyć w swojej strategii tradingowej. Zaczynajmy. Po pierwsze, musisz być na TradingView, tam odbywa się cała konfiguracja. Gdy już tam jesteś, załaduj swój ulubiony rynek i przedział czasowy. Następnie kliknij przycisk Wskaźniki na górze. Wpisz Volumatic Trend i wybierz ten stworzony przez ChartPrime. Po kliknięciu wskaźnik automatycznie zostanie zastosowany do Twojego wykresu. Oto co robi. Wyobraź go sobie jako wzmocnionego followera trendu. Nie tylko podąża za ceną, ale także uważnie obserwuje wolumen. Pokażę Ci, kiedy trendy się zmieniają i czy za ruchem stoi prawdziwa siła. Jest ta kolorowa linia przebiegająca przez wykres, nazwijmy ją wstęgą trendu. Gdy zmienia kolor na niebieski, wskazuje na trend wzrostowy, a gdy zmienia się na żółty, sugeruje, że rynek wchodzi w fazę spadkową. To bardzo proste. Wzdłuż wstęgi zobaczysz małe znaczniki w kształcie rombów pojawiające się w kluczowych punktach, gdzie może nastąpić potencjalne odwrócenie trendu. Mogą być bardzo pomocne we wczesnym wykrywaniu nowych faz trendu. Świeczki na Twoim wykresie również zmienią kolor, aby odzwierciedlić obecny kierunek trendu. Niebieski dla wzrostów. Żółty dla spadków. Ale unikalne jest to, że intensywność koloru świec jest oparta na wolumenie. Jasne niebieskie lub żółte świece reprezentują świece z wysokim wolumenem, podczas gdy ciemniejsze odcienie sugerują niższą aktywność. Daje Ci to natychmiastowe wyczucie, ile siły stoi za każdym ruchem, bez konieczności ręcznej analizy oddzielnych danych wolumenu. Tuż pod ceną zauważysz również histogram wolumenu. Podczas faz wzrostowych pojawia się jako niebieskie słupki pod świecami. Podczas trendów spadkowych słupki zmieniają kolor na żółty i przesuwają się ponad cenę. Te słupki odzwierciedlają aktywność wolumenu w czasie rzeczywistym, która bezpośrednio koreluje z obecnym trendem. Dodatkowo często zobaczysz etykiety panelu pod koniec sekcji trendu. Pokazują one deltę, czyli różnicę netto między wolumenem kupna i sprzedaży oraz całkowitym wolumenem w danym trendzie. To szybki pogląd na presję kupna lub sprzedaży stojącą za ruchem. Teraz rzućmy okiem na dostosowywanie ustawień.
Gdy otworzysz ustawienia wskaźnika, możesz to zrobić tutaj, w zakładce Inputs. Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do jednego procenta zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad pięćdziesiąt tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu. Domyślnie długość jest ustawiona na czterdzieści, daje to zrównoważony odczyt trendów rynkowych, ale możesz zwiększyć wartość do stu lub więcej, jeśli skupiasz się na transakcjach długoterminowych, lub zmniejszyć ją, jeśli preferujesz krótkoterminowe strategie scalpingowe. Na potrzeby tego filmu zostawiam czterdzieści. W zakładce Style możesz wybrać, które elementy ukryć lub pokazać, linię trendu, kolorowanie świec, romby, histogram wolumenu i etykiety panelu, w zależności od tego, jak dużo szczegółów chcesz widzieć na wykresie. Osobiście uważam wszystkie wskazówki wizualne za pomocne, więc pozostawiam je wszystkie włączone. Dobrze, przejdźmy więc do tego, jak faktycznie handlować za pomocą tego wskaźnika. Najprostszym sposobem jego użycia jest po prostu podążanie za wskazówkami kolorów. Niebieska wstęga i niebieskie świece oznaczają trend wzrostowy, więc generalnie szukasz okazji do zakupu. Żółta wstęga i żółte świece sugerują fazę spadkową, wtedy szukasz transakcji sprzedaży. Ale to, co sprawia, że ten wskaźnik jest bardziej potężny, to kontekst wolumenu. Jeśli jesteś w trendzie wzrostowym i zauważysz, że niebieskie słupki histogramu stają się większe, oznacza to, że więcej uczestników wchodzi na rynek, a trend prawdopodobnie ma za sobą siłę. Z drugiej strony, jeśli słupki zaczynają się zmniejszać, może to być znak, że impet słabnie. Być może ostrzeżenie, aby zabezpieczyć zyski lub unikać nowych wejść. Nagłe skoki wolumenu mogą również wskazywać na punkt kulminacyjny, często tuż przed korektą lub wyczerpaniem ruchu. Przejdźmy teraz do konfiguracji transakcji, której możesz faktycznie użyć. Takiej, która obraca się wokół korekt w silnym trendzie, potwierdzonych wolumenem. A więc dla konfiguracji kupna pierwszą rzeczą, której potrzebujesz, jest potwierdzony trend wzrostowy, oznacza to, że zarówno wstęga, jak i świece są niebieskie. Następnie poczekaj, aż cena cofnie się, aby dotknąć lub lekko zanurzyć w wstędze trendu. Nie wchodź od razu, zamiast tego spójrz na histogram wolumenu. Jeśli słupki podczas odbicia od wstęgi są znacznie większe niż słupki podczas korekty, jest to silny sygnał, że kupujący wracają z siłą. To twoje potwierdzenie wejścia. Możesz otworzyć pozycję kupna, gdy cena znów zacznie rosnąć. Twój stop loss powinien znaleźć się tuż poniżej dołka utworzonego podczas korekty.
A twój take profit może być ustawiony na jeden, pięć, krotność ryzyka dla solidnego stosunku zysku do ryzyka. Pozwól, że przeprowadzę Cię przez szybki przykład, aby naprawdę pokazać, jak to działa. Powiedzmy, że zauważamy trend wzrostowy, wstęga jest niebieska, a świece wyraźnie wzrostowe. Cena cofa się i dotyka wstęgi trendu. Na początku słupki histogramu zaczynają się zmniejszać, nic specjalnego. Ale gdy cena zaczyna odbijać się od wstęgi, nagle widzimy kilka dużych, jasnoniebieskich słupków pojawiających się na histogramie. To nasz sygnał. Kupujący wracają. Więc zawieramy transakcję. Wejście następuje zaraz po korekcie. Stop loss idzie pod dołek korekty. I ustawiamy nasz take profit na jeden i pięć dziesiątych. W tym przypadku transakcja przebiega dobrze, cena idzie wyżej i osiągamy nasz cel bez większego drawdownu. Czyste, proste i wszystko potwierdzone wolumenem. Oto kolejny jasny przykład kupna. Cena rośnie w trendzie z solidną niebieską wstęgą. Cofa się delikatnie i dotyka wstęgi trendu. Świece stają się ciemniejsze, co sugeruje mniejszy wolumen, ale właśnie gdy zaczyna się odbicie, widzimy ostry wzrost na histogramie, jasnoniebieskie słupki szybko rosną. To twoje zielone światło. Możemy więc otworzyć pozycję kupna tutaj. Stop loss idzie pod korektę. A cena stabilnie rośnie, przynosząc zysk. To samo podejście, ta sama logika i działa, ponieważ czekasz na potwierdzenie, a nie handlujesz na ślepo. Teraz, dla konfiguracji sprzedaży, logika jest odwrócona. Chcesz, aby wstęga i świece były żółte. To twoje potwierdzenie spadkowe. Poczekaj, aż cena cofnie się do wstęgi, jak to miało miejsce tutaj. Następnie obserwuj odrzucenie. Gdy cena zaczyna zawracać w dół, sprawdź histogram wolumenu nad ceną. Jeśli te żółte słupki stają się większe podczas odrzucenia, jest to silna presja sprzedaży. Wtedy rozważ otwarcie transakcji sprzedaży. Twój stop idzie powyżej ostatniego szczytu, a cel może być ponownie ustawiony na jeden, pięć, krotność ryzyka. Zawsze czekaj na to potwierdzenie wolumenu, jeśli jest słabe, lepiej odpuścić transakcję niż wchodzić na ślepo. Pokażę Ci jeszcze jeden przykład sprzedaży. Ta sama sytuacja, trend spadkowy potwierdzony żółtą wstęgą i świecami. Cena cofa się, dotyka wstęgi i tuż przed tym, jak zaczyna spadać, zauważamy serię grubych żółtych słupków na histogramie. To wszystko, czego potrzebujesz do potwierdzenia. Zawierasz transakcję sprzedaży.
Stop loss ustawiasz powyżej szczytu i pozwalasz zejść do celu. To naprawdę prosta struktura, która staje się potężna, gdy przyzwyczaisz się do czytania trendu i wolumenu razem. Podsumowując, Volumatic Trend autorstwa ChartPrime to niesamowicie dobrze zaprojektowany wskaźnik, który łączy najlepsze elementy analizy trendu i wolumenu. Nie tylko mówi Ci, dokąd zmierza cena, ale także daje wgląd w to, czy rynek rzeczywiście popiera ten ruch z prawdziwym przekonaniem. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny lub nauczyłeś się czegoś nowego, śmiało zostaw like, to naprawdę pomaga. A jeśli chcesz więcej dogłębnych analiz takich jak ta, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.